Ale ty, jako dorosły facet, gdybyś dzisiaj był znowu tym dzieciakiem, gdybyś mógł, po prostu mówiąc, zostając w tym slangu, kogoś sprzedać i wyjść, zrobiłbyś to czy nie?
Teraz z perspektywy w ogóle zupełnie inaczej patrzę na te wszystkie wartości, które tam są propagowane i totalnie się z nimi oczywiście nie zgadzam i ten kodeks moralny, który tam jest, jest dla mnie totalnie zakłamany, bo po pierwsze no ten kodeks ma gdzieś tam u jego podstaw legło krzywdzenie ludzi, a później, a później wielkie morale mają ci, ci, ci panowie, więc na pewno jakby odrzucam całe te, te, te takie zasady i to, co się powinno, nie powinno, aczkolwiek mam z tym jeden problem.
Mhm.
Pewnie raczej tak, aczkolwiek w tej kwestii mam z tym jeden problem, że jeżeli się na coś piszesz i jeżeli ty no, wchodzisz w jakiś świat, no to nie możesz też jakby nie ponosić tego konsekwencji, tak? A to jest taka troszeczkę gra, że ja napopełniam przestępstw, później powiem wszystko, przyznam się, sprzedam kolegów i nie poniosę odpowiedzialności. I tu uważam, że to jest łamanie jakby i tego kodeksu prawnego, tego naszego społecznego, moralnego i łamanie takiego kodeksu, więc z tym mam problem, że ja, ja już mówię, całkowicie nie zgadzam się z tymi zasadami, ale jeżeli się na nie piszesz, to też powinieneś je dotrzymać, ale pewnie tak.
Mhm.